Dzień dobry kochani, witajcie. Pozwólcie, że pokrótce zaprezentuję Wam nowość w naszej ofercie, która właśnie do nas dotarła i przy okazji uważam, że to jeden z najlepszych kabrioletów na rynku, Mercedes E pięćdziesiąt trzy A M G cztery matic Plus o mocy czterystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Dosyć wyjątkowy egzemplarz. Dlaczego? O tym zaraz. Może trochę suchych faktów. Samochód jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku produkcji. Auto jest krajowe, jest bezwypadkowe, jest bezszkodowe, miało tylko jednego właściciela, ma, uwaga, dziesięć tysięcy kilometrów przebiegu, jest dosłownie jak nowe i ma gwarancję do października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, którą można jeszcze przedłużyć. Także mamy do czynienia z niemal nową sztuką. Pod maską oczywiście trzylitrowa rzędowa benzyna doładowana, czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę V-max, a przyspieszenie do setki to solidne cztery i sześć dziesiątych sekundy. Napęd oczywiście cztery matic, także auto doskonałe do codziennej jazdy, bardzo pewnie się prowadzące. I tak się składa, że ten egzemplarz konfigurował i wydawał nasz znajomy handlowiec, sprzedawca z Mercedesa i miałem okazję przed decyzją o zakupie z nim o nim, o tym samochodzie rozmawiać i przekazał mi taką ciekawą informację, że ten samochód zamawiał u niego klient, który regularnie, cyklicznie zamawia nowe samochody raz na rok i konfiguruje zawsze tak samo, a mianowicie dajcie mi wszystko, co macie w konfiguratorze. I to auto ma absolutnie wszystkie opcje, jakie w, w Mercedesie w konfiguratorze były dostępne. Wyobraźcie sobie, że cena bazowa tego auta, o ile dobrze pamiętam, to było około trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych, a to auto skonfigurowane jest na pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Lakier Designo biały Opal, najdroższe felgi A M G z palety, jakie były dostępne, podwójne, dwukolorowe wnętrze Designo, beżowo-bordowe. I słuchajcie, jest tutaj po prostu komplet wyposażenia. Ja właściwie nie wiem, od czego mam zacząć. Ma, e, wszystko ma odklikane z konfiguratora. Ma ogrzewanie postojowe Webasto. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Już abstrahując od tego, że auto jest nowe. Ma ogrzewanie postojowe Webasto, proszę bardzo. System masażu foteli, aktywny tempomat, fotele są wentylowane, podgrzewane. Wszystko obszyte jest tapicerką skórzaną za dopłatą dwudziestu tysięcy złotych. Head-up, aktywny układ wydechowy, Nawet są droższe dywaniki zamówione do tego samochodu. Jest tutaj po prostu komplet. Już nic do tego samochodu wziąć się nie dało. Nawet są takie elementy wyposażenia jak obudowę z włókna węglowego lusterek. siedem tysięcy <laughs> kosztowały te obudowy z węgla lusterek. Spoiler karbonowy również. No jest to naprawdę wyjątkowa sztuka. Rzadko trafiają się klienci, którzy wchodzą do salonu i mówią: dajcie mi wszystko, co, co macie. Chcę mieć auto wyposażone na full i to jest właśnie taka sztuka. Kierownica elektrycznie regulowana, podgrzewana. Tak jak mówię, nie ma sensu, bym wam wymieniał wszystkiego, bo jest tutaj po prostu komplet. Wszystko, co w tym samochodzie mieć można było, tutaj jest. Przebieg dziesięć tysięcy kilometrów. Jest rozgrzany naturalnie system zmiennych trybów jazdy. No i E pięćdziesiąt trzy kapitalnie brzmi, a jeszcze lepiej jeździ. Ale brzmienie to jest zdecydowanie mocna strona tego samochodu. Mamy również oczywiście spoilery, które są wysuwane automatycznie. O, nie wiem, czy będzie widać. A dobra, teraz <laughs> przepraszam, zacząłem zamykać dach. To może najpierw zaprezentuję Wam, jak brzmi. <laughs> No, myślę, że to mówi samo przez się. No, rzędowe szóstki doładowane w Mercedesie yy, trzylitrowe to jest fantastycznie brzmiące yy, samochody. Bardzo ciekawe są również listwy wykończeniowe wnętrza z drewna szlachetnego, fotele z masażem, ale to chyba już Wam wspominałem. No jest tutaj wszystko, co wziąć się dało. Jeszcze pokażę Wam dach, jak prezentuje się z dachem. Mam nadzieję, że będę w stanie zrobić to zdalnie z pilota. Tak jest. Liczymy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. siedemnaście. No i tyle sekund <laughs> deklaruje producent, że trwa zamykanie i otwieranie dachu. Tak się prezentuje z dachem. Dach czarny, trzywarstwowy, doskonale izolujący to auto od czynników i warunków, warunków zewnętrznych.
Piękny egzemplarz. Podsumowując, E pięćdziesiąt trzy four matic Cabrio z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, oczywiście po liftingu jak widać, krajowy, bezwypadkowy, jeden właściciel, gwarancja i pełna konfiguracja wyposażenia. Jest tutaj po prostu wszystko, co fabryka do takiego samochodu mogła wsadzić. Będziemy go sprzedawać z pełną fakturą V A T dwadzieścia trzy procent w cenie trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych brutto. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.